Dzień dobry, tu Michał Borkowski, bycojcem.pl, psycholog. Tydzień temu nagrałem filmik w lesie o sarnach, o tym, że spotykam je na polanie, ale muszę się zatrzymać i wpatrywać i wtedy dopiero je spotykam. A dzisiaj druga odsłona tego, czego nauczyły mnie sarny. Bo sarnę można zauważyć jeszcze idąc drogą. Fajnie by było, gdyby zobrazowała teraz to jakaś sarna, ale akurat tego nie robią. Wtedy, kiedy ona się poruszy. Bo sarna ma świetne umaszczenie, bardzo pasujące do otoczenia. Zresztą łosie też. I dopóki się nie poruszą, to bardzo trudno jest wyłapać z tła taką sarnę. Ona przypomina jakiś mały konar drzewa, kilka gałęzi, a łoś to jest podobny do zwalonego drzewa. Natomiast w momencie, kiedy sarna się poruszy, to wtedy można ją dostrzec. Najczęściej robią to młode, niedoświadczone sarny. One popełniają ten błąd i zdradzają siebie i całe stado. I wtedy można sarnę zobaczyć, usłyszeć, bo liście zaczynają szeleścić i tak dalej. I zobaczcie, tak po prawdzie, to to jest strategia wielu z nas. Siedź cicho, nie wychylaj się, to cię nie zauważą. My mamy strategię na sarnę w życiu. I teraz być może się spodziewasz, że powiem ci na końcu tego filmiku: nie bądź jak sarna, wychyl się. I pewnie jakiś czas temu bym właśnie tak zakończył, ale dzisiaj powiem: bądź jak chcesz. Jeśli chcesz być jak sarna, to bądź. Najważniejszy przekaz polega na tym, że możesz usiąść za sterem swojego życia. Możesz usiąść za kierownicą i jechać w takim kierunku, jak chcesz. Oczywiście za tym pójdzie odpowiedzialność, bo jeżeli ty będziesz decydował i jechał w takim kierunku, jak chcesz, no to wtedy ty będziesz odpowiedzialny za twoje decyzje. No to jest cena, którą trzeba zapłacić. Pozdrawiam, życzę owocnych przemyśleń, dobrego dnia i całego życia. Były sarny przed chwilą. No niestety nie zdążyłem wyciągnąć telefonu, bo Fiona je wynalazła i je przepłoszyła. Także musicie mi uwierzyć na słowo, że te sarny nie są wymyślone. Ale ta sytuacja jeszcze jedną rzecz mi uzmysłowiła, że spotykam sarny też wtedy, kiedy pies je znajdzie, wywęszy i tak dalej. I już żeby was nie męczyć trzecią częścią filmiku o sarnach, to powiem od razu. Czasami, żeby znaleźć to, co ważne w życiu, żeby odkryć skarb, to warto się kogoś poradzić, warto poprosić o pomoc. Ktoś ci je pokaże.
Ktoś może ma doświadczenie takie, że potrafi wywęszyć. Na przykład wywęszyć w twojej opowieści, że coś tam się kryje, że jest jakaś tęsknota. Także można skorzystać z czyjejś pomocy. Jeszcze raz pozdrawiam, dobrego dnia, całego życia. Trochę więcej o tym wszystkim napiszę na moim blogu, także zapraszam na bycojcem.pl.